Hejo, tu Dominika. Ten film najprawdopodobniej będzie przepełniony emocjami. Ale wiem, że wielu ludzi czuje się podobnie jak ja i chcę, żeby wiedzieli, że nie są dziwni, nie są odludkami i nie są w tym wszystkim sami. Także zapraszam do oglądania. W ostatnich latach dość często słyszałam stwierdzenie, które jest napisane w tytule tego filmu: musisz być bardziej kobieca. I przeważnie mówiły mi to osoby z mojego najbliższego otoczenia, rodzina, bliscy. Ja od dziecka lubiłam się ubierać dość neutralnie, w sumie to nawet wolałam męskie ubrania. Dodatkowo nie przepadam za noszeniem makijażu, raczej nie maluję paznokcie, dzisiaj mam wyjątkowo pomalowane. A na przykład o biżuterii to w zasadzie zazwyczaj zapominam po prostu. No ale najwyraźniej niektórym osobom to przeszkadza. I problem w tym, że na mnie ten termin kobieca działa trochę jak płachta na byka. Dlaczego tak jest? Tego do końca nie wiem. Mam pewne podejrzenia, ale chyba to jest temat na dłuższą dyskusję. Może kiedyś ona się wydarzy. Wiem też, że nawet jeśli chciałabym spełnić oczekiwania tych osób, które mi tak mówią i ubrałabym się według nich kobieco, to najprawdopodobniej czułabym się na tyle niekomfortowo w takim ubraniu, czy ogólnie wyglądzie, że wcale nie spełniałabym standardów typowej kobiecości. Bo jednak na wygląd człowieka bardzo duży wpływ ma to, jak się czuje ze sobą. Przecież bardzo często mówi się, że trzeba być pewnym siebie, bo pewność siebie jest po prostu bardzo atrakcyjna. I tak samo czucie się komfortowo z własnym wyglądem jest bardzo istotne dla samego tego wyglądu. Zdaję sobie sprawę z tego, że prawdopodobnie większość osób, które mi to mówią, mówią to tak naprawdę może z jakiejś troski, ale wiem, że na pewno w wielu z nich również drzemie takie nawet podświadome, podświadoma chęć powielania po prostu utartych schematów i gdy widzą, że ktoś troszkę się im sprzeciwia tym schematom i chce pójść własną ścieżką, no to im się to nie podoba, bo może same nie mają na to odwagi. No nie wiem, może tutaj już za bardzo wybiegam, za bardzo filozofuję, ale wiem, że to jest możliwe. Pamiętam, że dwa razy w życiu, chyba nie więcej, ale dwa razy pamiętam bardzo dobrze, pewne osoby powiedziały mi, że jestem bardzo kobieca. I to stwierdzenie na pewno padło na podstawie jakich, jakiejś obserwacji mnie przez nich albo jakiegoś mojego konkretnego zachowania. Nie wiem tak naprawdę, z czego to wyniknęło, ale jestem przekonana, że nie miało to zupełnie nic wspólnego z moim wyglądem, a już na pewno nie z ubiorem. I nie wiem, może to będzie jakieś wiekopomne odkrycie dla niektórych z Was, ale To, jak wyglądam, wcale nie czyni mnie kobietą. To zupełnie inne kwestie na to wpływają. Raczej to, co mam w głowie, to, co mam w sercu i na tym koniec. Też wiecie, ja ogólnie jestem raczej osobą, która stara się nie przejmować tym, co mówią inni, chociaż jednak jak mówią to bliscy, to trochę bardziej na to, to na mnie wpływa, bo właśnie wiem, że chcą raczej dla mnie dobrze. Ale też tak sobie czasami na przykład myślę, jak czują się chłopaki, mężczyźni, którzy usłyszą, że nie są męscy albo powinni być bardziej męscy, bo wydaje mi się, że jednak współczesny świat, a w zasadzie w ogóle świat jest tak dziwnie skonstruowany, że jednak to na nich ciąży raczej większa presja tego właśnie, tej męskości. Chciałabym, żebyście, jeśli jesteście w takiej sytuacji, jeśli rzeczywiście słyszycie takie teksty od otoczenia, to naprawdę niech to na was nie wpływa. Nie przejmujcie się tym. Raczej zajrzyjcie w głąb siebie, zastanówcie się, co, co wy tak naprawdę lubicie, jak lubicie wyglądać, jak dobrze się czujecie i podążajcie tą ścieżką. Pamiętajcie, że nikt nie jest w stanie wam czegoś wmówić, no, a już na pewno nie tego, kim jesteście albo jacy jesteście, bo wy to najlepiej wiecie. I wy wiecie, kim jesteście i ta wiedza, to co czujecie, no to właśnie to czyni was tym, czym, kim jesteście i jacy jesteście. Trochę to wszystko zawiłe, ale chciałabym się jakoś tak tym podzielić. Mam nadzieję, że dotarłam do tych osób, które podobnie się czują, które otrzymywały podobne komentarze. Też chciałabym Was bardzo serdecznie poprosić. Wiem, że mam bardzo dobrych, miłych, sympatycznych widzów, ale bardzo chciałabym wam, chciałabym Was prosić, żebyście nie pisali mi na przykład w komentarzach czy w wiadomościach prywatnych teraz nagle, że no ale przecież jesteś kobieca, no przecież jesteś super, coś tam, coś tam, coś tam. Bo ja tego nie potrzebuję. Nie, bo to, bo to nie jest mój cel, wiecie? Ani to otrzymywanie tych jakichś komplementów, ani samo bycie kobiecą jakby nie jest moim celem, nie jest moim marzeniem, czymkolwiek. Także możecie sobie zaoszczędzić czas, ewentualnie napisać mi coś zupełnie innego. <laughs> Mam nadzieję, że ten film w jakiś sposób zachęcił Was do pewnej refleksji, albo może Was jakoś tak uspokoił, pocieszył. Bardzo na to liczę. I proszę Was, żebyście, jeśli tylko macie jakieś pomysły na kole- tematykę kolejnych filmów, to koniecznie zostawiajcie te tematy w komentarzach poniżej. Też zapraszam Was na mojego Instagrama, na którym czasami wrzucam jakieś fotki, Insta Stories, także jest tam trochę więcej mnie. Tutaj macie nazwę i będzie ona również w linku w opisie filmu. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.